Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy pasteryzowaną pieczoną paprykę z dodatkiem sera fety, czosnku, bazylii, zalaną oliwą i zapasteryzowaną. Bardzo smaczna do kanapek i nie tylko. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tej papryki. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Paprykę umyłam, przecięłam na pół i wyciągłam gniazda nasienne. Układamy skórą do góry na papierze do pieczenia na dużej blasce. I teraz będę piekła ją 25 minut w temperaturze 200 stopni. Gdyby wcześniej góra się spiekła, można już ją wyciągnąć. Czyli czas od 20 do 25 minut. Papryka piekła się w piekarniku 20 minut. Jest pięknie przyrumieniona. Skórka jest złoto-brązowo-czarna i taka ma być. Teraz przekładamy ją do pojemnika, w którym możemy ją zamknąć, lub do worka, w którym możemy szczelnie również ją zamknąć. Papryka jeszcze jest ciepła, ale już można z niej ściągnąć skórkę. Proszę. Skórkę odkładamy. Paprykę przekładamy do pojemnika. Co? Co? No tak. Tak, tak. Ser fetę kroję na kawałki i dodaję do obranej papryki. Do papryki dodamy również zioła. Bazylię, tymianek i rozmaryn. Rozmaryn jest młodziutki, tak więc można go pokroić. Tymianek również. 4 duże ząbki czosnku kroję w plasterki. Do papryki dodajemy również sól. Mimo że ser feta jest słony, trochę tą paprykę należy posolić. Taką paprykę pieczoną można już jeść, wystarczy ją polać oliwą z pierwszego tłoczenia i podawać. Jest przepyszna, jednak ja włożę ją do słoika, aby była na dłużej. Paprykę nakładam do słoików. I teraz wlewamy dobrej jakości olej.
Wspaniała pieczona papryka z czosnkiem i serem feta gotowa. Tak przygotowaną paprykę teraz zapasteryzuję. Będę ją pasteryzować w wodzie. Około 10 minut, licząc czas od zagotowania się wody, w której są te słoiki. Po tym czasie wyjmujemy je ostrożnie na deskę. A tak mój Felicjanek je surową pierś. Tu kładę kawałki. O proszę, on sobie będzie sięgał. Papryka pięknie wygląda. Już ją otworzymy. Ależ zapach, ależ zapach. Wspaniała. Mięciutka papryka. Papryka pieczona, konserwowana to świetny dodatek do kanapek i nie tylko. Ja ją uwielbiam. Nie robię jej dużo, ale takie 3 do 5 słoiczków wystarczą. I zapasteryzowuję. Już ją spróbujemy. Cudo. Tego ser feta. No ojej. Rarytas. Do tego polecam pieczywko lub jakieś inne dodatki, twarożek. Papryka jest przepyszna, mięciutka. Oliwę wykorzystam później do innych potraw. Dobrze zapasteryzowane słoiki świetnie się przechowują. Jednak u mnie długo nie wytrzymują. Miesiąc, dwa i tych słoików nie ma. Ta papryka jest tak przepyszna, naprawdę. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.